Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, dzisiaj nagrywam kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas na poglądanie sobie kolejnych TikToków z Brawl Stars. Zobaczymy, co tym razem, moi drodzy, Tymek dla nas przygotował. Miejmy nadzieję, że będą jakieś ciekawe TikToki. Oprócz tego, moi drodzy, zasubskrybujcie ten kanał, bo lecimy po sto tysięcy na tym kanale, a jeszcze nie każdy z was subuje i naprawdę już mało brakuje nam do czterdziestu tysięcy, tam chyba z tysiąc subów albo nawet już mniej. Więc zostawcie suba, kto z was jeszcze nie subuje, stawcie oczywiście łapeczkę w górę, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej filmików na tym kanale. No i wpisujcie kodzik Panda w sklepie. Ostatnio bijemy rekordy, moi drodzy, i niedługo kolejny karnet wychodzi, ten z bazem, giga O P, mega ładne skiny, więc pobijamy rekord z marca, bo w marcu <laughs> zrobiliśmy rekord ludzi, co kupiło karnet z kodem Panda, a mam kod już ponad chyba trzy lata. No i za piętnaście dni jest kolejny karnet i wtedy, moi drodzy, robimy kolejny rekord. No i przy okazji możemy sobie tutaj odblokować jakieś rzeczy, golda, no blinksów nie mogę, bo mam limit, ale możemy, o, na przykład epickiego Star Dropa otworzyć, ale nic ciekawego nie dostałem, chociaż wczoraj na live dropnąłem skina, więc myślę, że jest nie najgorzej, kończę już karnecik, więc jest spoko. No i przechodzimy do TikToków. Dobra, mamy pierwszego TikToka, co tutaj się dzieje? Broboli grany, leci ulcik, brama będzie trafiona. Okej, czemu on to wybronił? Co? <laughs> Nie no, co, co ty zrobiłeś, Uposiu? Co on zrobił? Nie no, on jest odklejony, dobra. Mocno, mocno zaczynamy, widzowie, lećmy sobie dalej. Okej. jeden v trzy, jeden v trzy będzie. Ło! To aż tak może się podkręcić? Co ty gadasz, człowieku? Nie. Przecież to, chłopie, tak pod... To, go, to jeszcze bardziej się podkręca od strzałów Piper. No chłopie! Przecież to tak oskręca. Dobra, to jest za mocne. Nie mam jeszcze tego hypercharge'a, więc nawet nie wiedziałem, że aż tak może to porobić. Okej. Pizza Good. Ja nie wiem, o co chodzi, widzowie. Już tyle ludzi ma ten nick. Nie wiem, o co chodzi, ale no ten <laughs> ziomek jest mocny z tym Dynamike'iem. Jak on to robi w ogóle, nie? Ja nie potrafię takich rzeczy odwalać. Mocny ziomuś. Przeskoczy, ulta chłop wali, cyk, bierze piłę. Gość co robi, nie? Pod bramką jest, a i tak se jeszcze... Dobra, on jest za mocny, nie? Ja nie wiem, jak takie rzeczy można robić. Dobra, tu się co dzieje? Mortis sam? Mortis sam trafił. Ładnie, ładnie. I dogryweczka teraz. I wygrali. Ładnie, ładnie. A już jego team się poddał. Widzicie, widzowie, walczcie zawsze do końca. Nawet jak wasi teammates już nie grają, to i tak coś próbujcie, bo da się. O, znowu kolejny ziomek, co ma nick I'm Pizza Go. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Lećmy dalej. Kolejny TikToczek, moi drodzy. Okej, wyrzucił perłę. Dobra. Zablokował, ładnie. Tego, co znowu zablokuje. Ładnie, wyrzucił go. Znowu wali ulta. Aha. Czemu go zostawił? Wytyfy. Czemu perłę porobił, walnął ulta i jego zostawił? Aha, znowu go wyrzucił. No teraz już padnie tamten ziomuś. <laughs> Dobra, nie wiem. Niezły ziomeczek, wyrzuca se ludzi wyrzutnią na showdownie. Uuu, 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 ale dostał, ale dostał od tej Bibi. Co jest w ogóle, ty? Dobre, dobre.
Solo Showdown i dwa tysiące dwadzieścia cztery. No dwa tysiące dwadzieścia, dwa tysiące dwadzieścia jeden, dwa tysiące dwadzieścia dwa było tak samo, więc to nic nowego. E, Okej, pora na, moi drodzy, zemstę. Co zrobi ten ziomeczek? Okej, porobi szelkę, ładnie. Po prostu będzie klepał każdego. Hypercharge wleciał. No na Hypercharge tu to Leon jest dosyć mocny. Nawet go dzisiaj wymaksowałem. Jest odcinek na głównym kanale, więc zapraszam, moi drodzy, wbijajcie. Okej, tutaj coś jeszcze stanie ciekawego. Podjedzie tą Piperę. Okej, ładnie. Nice aim, <laughs> no ona ani razu nie trafiła. Dobry, dobry ziomek. No i co, wykierował sobie giereczkę całą. Porobił wszystkich, ale ci się nawet na niego nie teamowali, bo to inny meczyk był, tam każdy grał solo, więc taka niby zemsta, ale nie do końca. Losuję na kim wbijam dwudziestą piątą rangę, okej. Co to jest za ziomek w ogóle? Jakiś Polak? Jakiś Polak to musi być. Na B, na B, okej. Aha, dobre TikToki mi dajesz, Tymek, polecam, nie? Jakiś random se losuje, na kim wbija dwudziestą piątą rangę. Dobra, tutaj co to jest? Jakaś nuta z Brawl Stars. A nuta z Brawl Stars jako edit. Nie, Tymek, człowieku, ja cię zwolnię chyba zaraz. Zaczynając, że ja i kolega z klasy próbujemy wezwać policję. To też nie jest śmieszne. Tymek, człowieku, nie, dobra, jak widzowie zwalniam go. Szukam nową osobę od TikToków. Ktoś chętny pisać w komentarzach. Dislike, okej. No wiedzie hypercharge'em. Jezu, co ty zrobiłeś? On mógł lepiej wjechać na początku, on prawie to sfailował. <laughs> Przecież ten jego pierwszy ult to... On przez tego pierwszego ulta mógł to przegrać, tak szczerze. Ale nadrobił później na szybko, ale no już myślałem, że on padnie. Patrzcie na ten pierwszy ult. On mógł tutaj w Colta wjechać. A czemu on w nią chciał akurat wjechać? Ale dobra, ważne, że mu się udało później. Ale trochę odklejka. Okej, ładny kolcik. Ładny, ładny kolcik. Pięknie, dobrze. Okej, nice. Ładne, ładne. Mocne, mocne widzowie to było. Tutaj też pięknie. No jak ktoś umie Coltem grać, to takie oro można robić. No ja niestety do tych osób się nie zaliczam, bo Coltem gram średnio. Ale tutaj ziomeczek ładnie ciśnie. Następnie mamy Gemgrabika. Oj, oj, Jezu, Edgar. Nie! Ten pociąg zrobi więcej fragów niż niejedni na tej mapie, nie? Co to jest za wkleje? Co to? Pokaż mi to jeszcze raz. Kto tak wkleja? To chłop wpisał trollface P N G i on to wkleił screena normalnie. Nie, dobry ziomek, dobry ziomek, co zrobił tego edita, nie? Mocny, mocny. Poco Hypercharge.
Tak będzie, tak będzie, widzowie, zobaczycie, będzie piętnastu pokon do nas grało w jednym momencie. Dobra, letter jakiś, co ty robisz, człowieku, na tym Dynamike'u? Strzelka go zultuje. Na pewno. Okej, zgadżetował ją, kręci się z nią, dobra. Co, on się z, z wszystkimi chce steamować? Z nim się też kręci? <laughs> O co tu chodzi? Z jakiś, widzowie, pacyfista, nie? On ma wywalone we wszystko. Chłop jeszcze sam padnie. Co to jest za... No i żaden gracz Brawl Stars, widzowie, tak nie robi. Chłop się steamował z wszystkimi, po czym wszedł do strefy i padł. No niezły ziomeczek. Oho, tutaj będzie jakiś edit z tym trollem znowu. Uuu, dobry ulcik. Nice, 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 dobre. Okej, tutaj co my mamy? dwadzieścia dwa... Co? Jak dwadzieścia? No znaczy może być czasami dwadzieścia dwa na dwadzieścia, ale dwadzieścia dwa na dwadzieścia i dwadzieścia musieli w tym samym momencie fraga zrobić. I co, wygrali niebiescy? Nieźle, nieźle. Tutaj mamy, moi drodzy, akcję na solo jakąś. Okej, Daga naklepał. A czemu tu widać tego? Te grzybki kordeliuszowe. What? Czemu on widzi te grzybki kordeliuszowe? Z jakiej racji? Dobra, nie mam pojęcia, ale no ładnie, ładnie naklepał. Dobra, tutaj no ulcik porobi trzech pewnie, tak jest. I kolejny ulcik i dobije resztę. No, <laughs> na radio. Normalnie, widzowie. Dobra, Lozarius Ater. No co to, czemu te TikToki są jakieś upośledzone, że najpierw się pokazuje już końcówka, a potem od początku one lecą. Wytyfy. Okej, no uciekł mu. Ładnie, ładnie mu uciekł. Dobra, tutaj co się dzieje? Okej, robot ma jeden procent, Edgar żyje. Widzowie, kto jeszcze w ogóle w to gra? Myślę, że już nikt. Kiedyś wbijałem te Insane z Farelem, ale to już giga dawno, jak to wychodziło, padnie. Okej, respi mu się znowu ziomeczek. No Pamka, klepaj chłopa. No klepaj, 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 człowiek. Oj, ginie. Dobra, przeżyła jakimś cudem, ale teraz ginie. Dobra, respi się ziomeczek znowu, ładnie. Ładnie, ładnie mi się udało, ale ciekawe, jaki to był insane. Co to jest, człowieku? Chłop się za Dynamike'a przebrał. Nie chciałem tego widzieć, nie. Nie chciałem tego widzieć. Skorpion jakiś, dobra. I Persus. Gadżet, ale padnie, padnie Dy-, Dynamike, co ja gadam. Padnie Nani, Nani tak padł, na sto procent Nani padł, widzowie. Dobra. Katana jakiś, <laughs> gra kitem. Chłop ma jedenaście koła życia na kicie. No i G G. Uuu! Ładnie mu uciekł, ładnie mu uciekł. Ładnie, ładnie.
Tutaj coś się stanie, moi drodzy. Przeniesie go w ulta. Nie może on teraz użyć ulcika. Dobra, dobra. To było dobre. To było dobre, ale no mało brakło i by tamten zaraz na niego skoczył, więc tak w ostatnim momencie to wykorzystał. Okej, tutaj co się dzieje, moi drodzy. Kolcik, co on... W ogóle ten kolcik, on się zrespił? Tak, bo to na duo było. Już nie patrzyłem, on miał tą, yy, tą ochronkę i sobie myślę, co jest grane, czemu każdy się na niego fokusuje, on ma ochronkę, ale to na duo było grane, więc się musiał zrespić. No tutaj nieźle lecą na nich fokusy, nie? Oni grają każdy przeciwko nim. No jak oni z tego wyjdą? Nie ma szans, że chłop to... No tam na sto procent padli. Na sto procent padli w tamtej akcji, no tutaj ładnie. No tak jest czasami, ale w tamtą akcję to nie ma opcji, że chłop z tego wyszedł. Nie ma szans po prostu, nie? Nerf Poco. Co to jest, człowieku? Poco normalnie. <laughs> Co to było? Poco się, widzowie, z kiełkiem zamienił atakami, nie? To niezły nerf Poco. O, nerf Poco, człowieku. Okej, zablokowała mnie. Jak się teraz czujesz? Aha, przegrana w Brawl Stars. <laughs> Nie, dobra, nie mogę. Co tu się dzieje? Okej, że dużo ludzi jest. Szelki z ultami. Okej, Dag, Bull. A ty grasz El Primo na środku, no to na łeb dostaniesz. Czemu nie masz trzydziestego ranku? Znaczy, czemu nie masz więcej trzydziestu ranków? Moi randomi. Jezu, nie! No i podaj mu, traf to na ulcie. Nie, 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 to są moi randomi, ale na rankę. Dobra, nie, ten jest za mocny Mortis. Tutaj coś się stanie, have fun. Dobra. Wow! Jak dobrze minął, ale padł i tak. Unlucky, no wszyscy się na niego steamowali niestety. Uuu, co tu się dzieje, człowieku? Czy tu jest więcej ludzi niż na moich live'ach? Okej. Ładny ulcik poleciał. Na hypercharge'u. No akurat te na hypercharge'u w takim momencie są giga O P, bo nawet jak kogoś nie trafisz, to te małe dynamity kogoś trafią. Dobra, Dynamike co wykierował, nie mam pytań, nie? Respect Sigma moment, okej, zobaczymy. Ona se nie trafi ultem i on wtedy podejdzie i ją klepnie. Musi tak być. A nie, ultem i ją zatrzyma. A nie, uciekł po prostu. Okej, siedemset H P ma. I teraz musi cofnąć na nią. No właśnie. Ładnie, ładnie. No o to chodziło. No i to jest też, moi drodzy, ostatni TikTok na dzisiaj, więc mam nadzieję, że odcinek z TikToku wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się.